Dzień dobry, dzień dobry, witajcie kochani. Yy, witam bardzo serdecznie wodników, bo to dzisiaj dla Was będzie czytanie, moi drodzy. Wiadomość od kart. Zobaczymy sobie, co będą chciały Wam przekazać karty i jakie będą miały dla Was wiadomości. Moi drodzy, jest to czytanie ogólne, więc bierzcie to, co potrzebujecie. Z nie każdym to będzie rezonowało oczywiście. Bierzcie tylko to, co jest z Wami zgodne. Jeśli będzie Wam się podobało, bardzo proszę o łapkę w górę i komentarze. Oczywiście jest to czytanie bezterminowe, także kiedy poczujecie ochotę, to sobie obejrzyjcie i odsłuchacie. Zaczniemy sobie od karty wyroczni i zobaczymy sobie, jaka wiadomość jest od wyroczni dla wodnika. Ekwilibrystyka. Dobra, patrzymy, co to takiego. Taka celebracja trochę mi się tutaj nasuwa. Zaraz zobaczymy, co to tutaj wyrocznia chciałaby przekazać. Już Wam szukam. O, mamy. Już patrzymy. <clears throat> Teraz, kiedy wyruszasz w nową podróż, najważniejsza jest samodzielność. Inni mogą nie posiadać wizji i środków, których potrzebujesz. Uświadom sobie, że dzięki życiowej mądrości, którą nabyłeś, masz umiejętność i kompetencje, żeby pewnie ruszyć naprzód. Wiara w siebie jest tu niezwykle istotna. Inną kwestią, nad którą musisz, musisz się zastanowić, jest wyznaczanie i utrzymywanie granic w relacjach z innymi. Przyjrzyj się uważnie swoim obecnym związkom. Kiedy wiesz, kim jesteś i masz zdrową świadomość, gdzie kończysz się ty, a gdzie zaczynają inni. Jesteś w stanie stworzyć najlepsze mo- możliwe relacje i przyciągnąć ludzi, którzy odzwierciedlają Twoją postawę. Niezależne związki oparte na wzajemnym wsparciu stymulują i motywują do zmiany. W tej chwili możesz osiągnąć wszystko. No, my, wodniki, mamy coś takiego, że mm, w pewnym momencie, kiedy dzieje się nie tak, jak powinno być w naszym życiu, wyjaśniamy pewne rzeczy na bieżąco, to jest jedna kwestia. Jeśli to nie przynosi efektu, no to idziemy w swoją stronę. Przynajmniej y, ja tak mam. Nie wiem, czy wszystkie wodniki, ale no ja tak mam.
Także, kochani, to, co dla Was jest najważniejsze. Dążmy do tego, to, co dla Was jest najważniejsze. Nie dla kogoś, tylko dla Was. Dobra, moi drodzy, patrzymy sobie teraz. Mam zafarbowane paznokcie, ponieważ robiłam pewne rzeczy i niestety nie założyłam rękawiczek, a nie założyłam ich dlatego, ponieważ nie lubię rękawiczek i no i tak wyszło, że zafarbowały, <laughs> zafarbowało mi paznokcie, także wybaczcie. Dobra. Patrzymy sobie, kochani, jakie wiadomości mają dla Was karty. Dla wodnika. Jakie wiadomości? Kochani, pierwsze, co mi się tutaj rysuje, to to, że ktoś będzie Was chciał gdzieś zaprosić. Tutaj mamy, tutaj mocno mi się rysuje kwestia związkowa. Ktoś będzie chciał Was zaprosić na randkę, ale Wy się bardzo <laughs> mocno przed tym wzbraniacie. Z wiadomych, kochani, dla Was przyczyn. Chronicie siebie. Może być tak, że w przeszłości e, przeżyliście takie nieciekawe, nieciekawe chwile lub może być tak, że to nie jest odpowiedni moment na to, abyście Wy zaczynali coś nowego w kwestiach relacyjnych. Nie jesteście na to gotowi, z wiadomych dla Was przyczyn. Bardzo mocno chronicie siebie, ale ten człowiek nie odpuszcza, ponieważ jest bardzo Wami zainteresowany. Tutaj należałoby też troszeczkę uważać, bo to jest osoba bardzo romantyczna, bardzo, yy, bardzo wrażliwa taka, ale też doświadczona w pewnych kwestiach, ale też może być flirciarz. Także Wy będziecie wiedzieć najlepiej. Może być tak, że dlatego, że w pewnym momencie wychwyciliście intencję tego człowieka, dlatego tak bardzo się przed tym chronicie, tak bardzo yy, wzbraniacie się przed tą relacją, ale niekoniecznie tak musi być. Możecie po prostu potraktować to oczywiście, jeśli macie ochotę, na zasadzie takiej yy, fajnie spędzonego czasu. Możecie się spotkać z kimś, fajnie spędzić czas yy, i tyle. Potraktować to jako, jako przyjemność. Ale to wszystko, kochani, zależy od Was. Bardzo mocno chronicie mm, swoją przestrzeń. Byle kogo do tej przestrzeni nie wpuszczacie. Wy decydujecie, kto wchodzi w Waszą przestrzeń, w Wasze pole energetyczne, ale ten człowiek jest Wami zainteresowany.
To już decyzja należy, moi drodzy, do Was. To jest dla części oczywiście. Dla części z Was bardzo mocno się będziecie komunikować w odnośnie jakiejś sytuacji w Waszym życiu. Może być tak, że może być to związane, kochani, z waszą, z Waszym wzrostem, czyli z Waszym rozwojem. Może po prostu kształcicie się w pewnym kierunku, szkolicie się. I tutaj będziecie kogoś prosić o radę lub po prostu jesteście w jakiejś grupie osób, które uczęszczają z Wami na zajęcia, szkolą się w tej samej dziedzinie i będziecie się wymieniać informacjami. Bardzo tutaj mi się rysuje rozwój Wasz, wzrost w jakiejś dziedzinie Waszego życia, czy to są kwestie zawodowe, czy to są kwestie duchowe, to już Wy będziecie wiedzieć najlepiej, ale tak jakby nowy początek w jakiejś dziedzinie Waszego życia tutaj się bardzo mocno rysuje. Może być w kwestiach zawodowych nastawione to na typowo na przynoszenie profitów finansowych. Może być też rozwój Wasz wewnętrzny, ponieważ tak czujecie, tak robicie, ale tutaj bardzo dużo informacji będziecie nabywać, bardzo dużo wiadomości będziecie dostawać, bardzo mocno będziecie się komunikować w, tutaj w najbliższym czasie. No i tak jak mówię, może to być związane z kwestiami e, zawodowymi, ale niekoniecznie. Dobrze, sprawdzimy sobie, kochani, teraz um, tego człowieka i tą ochronę, dlaczego tak bardzo się chronicie, no i te wiadomości. Zobaczymy sobie, czego mogą dotyczyć te wiadomości tutaj, które będziecie otrzymywać, ta komunikacja. Bardzo szybka komunikacja tutaj mi się rysuje, drogą internetową, bardzo szybko, telefoniczną. Będziecie się wymieniać informacjami. Dobrze. Zobaczmy sobie w takim razie hmm, odnośnie tego człowieka tutaj, co jest z Wami zainteresowany i ochroną Waszą. No, sprawy idą piorunująco do przodu. Ktoś nie odpuści, kochani. Ktoś będzie o Was trochę walczył, mam wrażenie. Ta osoba będzie bardzo mocno zabiegać o Wasze względy, ale Wy z wiadomych przyczyn, tak jak Wam mówiłam na początku, będziecie się przed tym chronić. Sprawy idą bardzo szybko do przodu. W pozytywną, kochani, stronę. W pozytywnym znaczeniu tego słowa. Ale mocno się chronicie.
Wzbraniacie się. Tak jakbyście mieli wystarczająco, kochani, siły na to, żeby się ochronić przed tym człowiekiem, ale z drugiej strony jest też taka potrzeba zaopiekowania się wami, takiego, wiecie o co chodzi. Czujecie, że chcielibyście, z jednej strony byście chcieli, a z drugiej strony z wiadomych dla was przyczyn nie jesteście może gotowi na to lub, lub coś się kiedyś wydarzyło, że nie chcecie, nie chcecie wchodzić w tą relację, ale ten ktoś nie odpuszcza i bardzo mocno tutaj o was, kochani, zabiega. Macie też siłę w sobie ogromną, no jak to wodnik. Może być, kochani, tak, że coś się kiedyś posypało w waszym życiu, tak dosyć mocno, zawaliło się to, co wydawało wam się, że jest waszą opoką, waszą ostoją, że ma takie solidne fundamenty na przyszłość, ale niestety z pewnych przyczyn tutaj się mogło być tak, że relacja się rozsypała. Dlatego wy troszeczkę patrzycie przez pryzmat tej przeszłości i tak bardzo chronicie się przed czymś nowym w waszym życiu. Ale może, kochani, niepotrzebnie. Może niepotrzebnie. Może facet jest godny tego. Ale przez to wasze sparzenie się w przeszłości bardzo mocno się przed tym wzbraniacie. A dlatego się wzbraniacie, mam wrażenie, ponieważ wy jesteście teraz nastawieni w swoim życiu na zupełnie coś innego niż relacje. Postawiliście na siebie, na wzrost siebie, na rozwój siebie w jakiejkolwiek dziedzinie, czy to będzie, kochani, dziedzina zawodowa, czy to będzie wasza wewnętrzna. Wy jesteście nastawieni na rozwój wasz. Nie jesteście teraz, nie chcecie sobie zawracać po prostu głowy e, jakimiś tam e, miłostkami, romansami, e, spotkaniami. Po prostu chcecie skupić się na sobie i na waszym rozwoju. Macie też, kochani, też takie momenty, gdzie czujecie to takie, mm, macie to poczucie braku w sobie. Dlatego może tak bardzo stawiacie na ten rozwój wasz, yy, ponieważ kiedyś w przeszłości yy, doznaliście to poczucie, mieliście to uczucie braku, to takie yy, poczucie bezwartości, takie poczucie, że nikomu niczemu, nikomu nie jestem potrzebny. Teraz wy stanęliście na nogi, w tym momencie się pojawia człowiek, który wam tutaj zawraca głowę jakimiś pierdołami, a wy zupełnie o czymś innym myślicie. Część z was mogła po prostu stracić, kochani, stracić pieniążki. Źle ulokowane mogły być te pieniążki. Mogło być tak, że lub pożyczyliście komuś pieniążki i ten ktoś tych pieniędzy nie oddał.
I w tym momencie, kiedy wy najbardziej potrzeba-, potrzebowaliście tych, tych pieniążków, one po prostu tam gdzieś sobie wybyły i straciliście pewne rzeczy. Mogło być tak, że weszliście we współpracę z pewnymi osobami, które no, zaleciały sobie w balona i was oszukały. I straciliście po prostu majątek, tak? Też tak, kochani, mogło być. Mogło być tak, że również mogło być też tak, że przez y, bardzo bliską wam osobę, bardzo bliska wam osoba tutaj zaleciała sobie w balona, tak? I wy poczuliście bardzo duży zawód, y, bardzo duże poczucie utraty gruntu pod nogami i stąd ta ochrona siebie, stąd to bardzo mocne weryfikowanie tego, kogo wpuszczacie do, do waszego życia. Obrona siebie wręcz, obrona swojej przestrzeni, obrona swojej rodziny, aby uniknąć sytuacji z przeszłości. Też tak, kochani, może być. Dobrze. Zobaczymy sobie teraz um, komunikację. W jakiej kwestii będziecie się komunikować? Będziecie się komunikować, kochani, odnośnie um, uwolnienia się od pewnych rzeczy, odnośnie zakończenia pewnych spraw, dopięcia pewnych spraw do końca, zamknięcia pewnych spraw do końca, ponieważ te sprawy też się ciągną w przeszłość, w przyszłość, przepraszam. Tutaj i teraz to za wami się ciągnie. Będziecie to, kochani, domykać, będziecie podejmować decyzje, będziecie zostawiać za sobą pewne rzeczy, które już nic nie wnoszą do waszego życia. Może będziecie się radzić kogoś odnośnie tej sytuacji. Ale też jest też, ale też, kochani, jest tak, że przed wami będzie jakaś decyzja do podjęcia w kwestiach relacyjnych. Po raz kolejny. Ktoś tutaj jest z wami bardzo mocno zainteresowany i ktoś będzie się starał bardzo mocno o wasze względy. To nie będzie przelotna miłostka, kochani. To będzie osoba, która ma bardzo poważne zamiary w stosunku do was. Mm. Jakiś nowy początek w kwestiach relacyjnych. Bardzo będzie przyciągać, bardzo będziecie przyciągać uwagę płci przeciwnej, waszą delikatnością, waszą kreatywnością, waszą taką seksualnością, taką kobiecością. Odwróćcie sobie, panowie, po swojemu. Bardzo będziecie zwracać płeć przeciwną, będziecie zwracać na siebie uwagę. Mhm. Ktoś będzie, ale ktoś tu ewidentnie będzie o was zabiegał.
Jest, kochani, macie, kochani, w sobie równowagę, macie w sobie harmonię, macie poukładane życie tak, jakbyście tego chcieli. Oczywiście to jest dla części. Jest balans, jest równowaga między dawaniem a braniem. Jest harmonia w sobie. Macie ten spokój wewnętrzny. Jesteście również bardzo dobrymi rodzicami, którzy potrafią odpowiednio pokierować swoimi pociechami tak, żeby to było zgodne z wami również, tak? Ale również potrzebne waszym pociechom w ich rozwoju. Jeśli trzeba, zatrzymujecie się w odpowiednim momencie po to, żeby przemyśleć sobie pewne rzeczy. Jeśli sprawy utknęły w miejscu, które są dla Was bardzo ważne, to utknęły po to, żebyście Wy przystanęli i zastanowili się nad pewnymi rzeczami, jak to dalej, jak tym dalej pokierować, tak? Dobrze. Obawiacie się tego zranienia, kochani. Obawiacie się mm, tego oszukania. Może część z Was w przeszłości, bardzo podobnie jak tutaj, może część z Was, kochani, w przeszłości mm, została bardzo mocno zraniona. Dlatego ten ktoś, który pojawia się w Waszym życiu, który jest Wami bardzo mocno zainteresowany, Wy bardzo się mocno tego obawiacie. Jest potrzeba, karty mówią, zatrzymaj się, przemyśl sobie pewne rzeczy. Przemyśl sobie to, co jest dla Ciebie istotne, to, co jest dla Ciebie ważne. Nie patrz przez pryzmat przeszłości. Stąd też bardzo mocno chronicie siebie. Mm. Życzę Wam, kochani, wszystkiego dobrego i do usłyszenia.